Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Szumileśnym Sadzie. Jesteśmy koło Antonówki półtorafuntowej, starej odmiany jabłoni, którą dzisiaj postaram się Wam przybliżyć jej postać. Chciałbym też namówić po raz kolejny do sadzenia starych odmian jabłoni, zachowywania ich w naszych um, przydomowych ogrodach, sadach, dlatego że wiele odmian bardzo fajnych potrafi zaniknąć w momencie, kiedy nikt się nimi nie przejmuje i towarowo zajmujemy się innymi odmianami, tymi błyszczącymi, tymi pięknymi, tymi dużymi, ładnymi, słodkimi, które zostały sprowadzone gdzieś tam z dalekich od nas kontynentów, a zapominamy o tych tutaj naszych bliższych, że tak powiem. Nie mówię, że te wszystkie muszą być od nas pochodzące z Polski, ale, um, ale powiedzmy gdzieś z Europy, czy, czy tu z Bliskiego Wschodu i tak dalej. Jest sporo takich odmian jabłoni, które są bardziej odporne na przykład na mrozy, na choroby. I jedną z takich odmian, którą chciałem Wam dzisiaj pokazać, bo na szczęście udało mi, na szczęście i nieszczęście zaowocowała już w pierwszym sezonie od posadzenia po paru miesiącach. Taką odmianą jest antonówka półtorafuntowa, nazywana też śmietankową, a czasami nawet masłową. Jest to odmiana, którą mówi się, że odnaleziono w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku w Rosji. Ale wiecie, jak z tymi y, takimi przypowieściami jest. Pewnie była już wcześniej, tylko ktoś ją tam zauważył w danym okresie, ktoś może opisał ją dużo później. Zazwyczaj ta historia pisana jest trochę inna niż, niż historia rzeczywista i pewnie została gdzieś tam wcześniej już wy, wy, wynaleziona, że tak powiem. Nie jest to jakaś mega stara odmiana, no bo bywają odmiany, nie wiem, z dwunastego wieku czy z dziesiątego, a to jest z dziewiętnastego powiedzmy i, i to końcówki. Także nie, nie powiem, że to jest jakaś bardzo, bardzo stara odmiana, ale jednak starsza niż te nowe, modyfikowane, nie że genetycznie, ale w takim kontekście, że sadzi się je tam co parę, po co kilkadziesiąt centymetrów na, na ilość, żeby były. Antonówka półtorafuntowa jest odporna bardzo na mróz, to jest fajne. Ostatnio te zimy mamy takie nijakie, nie? Ale zdarza się, że przydzwoni mróz dwa, minus dwadzieścia i niektóre odmiany różnych roślin mogą sobie słabo radzić. Ona sobie poradzi bez problemu. Jest raczej Odporna na choroby to ciężko powiedzieć, że odporna, no bo w pewnym sensie jest odporna. Odporniejsza może niż właśnie co niektóre nowsze odmiany, które nie, niestety nie zawsze są produkowane po to, żeby właśnie były odporne, tylko żeby na ilość poszły. Więc jest w miarę odporna. U mnie tutaj została ona posadzona w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Chyba w kwietniu ją sadziłem, czy w maju, już teraz nawet nie pamiętam. I już zaowocowała. To jest troszeczkę taka hipokryzja, ja wam jedno mówię, drugie robię. To tak jak lekarz, który mówi, żeby zdrowo żyć, a papierocha na przerwie smoli. <laughs> Ale y, powinno się te zawiązki owoców, czy wręcz kwiaty nawet, w pierwszym roku po posadzeniu poobrywać. Niech ona sobie urośnie na wielkość. Ale <laughs> ja zobaczyłem, że ma te trzy owoce, no i nie mogłem się powstrzymać, żeby ich nie zostawić, żeby wam je teraz właśnie móc pokazać i spróbować właściwie po raz pierwszy tak oficjalnie, bo może kiedyś jadłem, ale, ale nie do końca to pamiętam, może nie byłem świadom, że to było dane jabłuszko. Moi drodzy, oczywiście odmiana bardziej taka to jest do przetworów jakichś na, na różnego rodzaju ciasta, do, do, do próżenia czy prażenia, tam różnie ludzie mówią, do wkładania do słoiczków, na jakieś tam przerabiania, na jakieś musy, soki i tak dalej. Tak się mówi, bo jest trochę kwaskowa, nie jest taka może słodka jak inne, inne odmiany, ale spróbujemy, zobaczymy, bo ja akurat kwaskowe jabłka y, lubię. Właśnie przed chwilą próbowałem znaleźć różnicę między szarlotką a jabłecznikiem i większość tych różnic, które były wypisywane w internecie, troszkę mnie rozbawiały, bo to takie bardzo naciągane było. Jeżeli znacie jakieś takie znaczące różnice, to dajcie znać, ale i do jabłecznika myślę, i do szarlotki się nada. Kwitnie w maju, dojrzewa pod koniec sierpnia niby, ale u mnie to właśnie z początkiem września raczej będę teraz ją zbierał, z tym, że to jabłuszko jest troszeczkę bardziej dojrzałe niż te. Zbierzemy wszystkie, zobaczymy jak, jak będą smakować, jak będą wyglądać w środku. Dojrzewa tak trochę nierównomiernie, więc no, nawet na tych trzech jabłuszkach widać ten przykład, że to już jest właśnie w takim kolorze, no takie, tak, tak, tak jak trochę oliwka żółta, czyli papierówka jak się zbiera. Dojrzałą. I teraz oczywiście dobrze jak y, mieszka sobie w okolicy innych drzewek. U mnie jest tutaj już dosyć spora liczba y, starych odmian jabłoni, bo to już jest chyba kilkanaście sztuk tych starych odmian. Y, I, i takie odmiany jak oliwka żółta, właśnie papierówka, dobra do zapylania.
To u mnie rośnie, no kawałek dalej, nie wiem, czy dobrze na nią wpływa, ale tu inne będą jabłonie też młode, posadzone, bardzo młody sad, więc myślę, że później sobie tutaj świetnie da radę ta antonówka i będzie też zapylaczem dla innych oczywiście. Zwykła antonówka, no to tam e, niby mam gdzieś dalej, ale nie wiem, czy to jest na pewno antonówka zwykła, bo jest ich tych antonówek kilka rodzajów i tamta wygląda dziwnie, więc chyba sobie sprawię jeszcze zwykłą antonówkę faktycznie ze sprawdzonej szkółki, żeby po, porównać. No ale są różne, jest tu jakiś żeleźniak, e, tutaj nie pamiętam, <laughs> musiałbym rozpiskę wziąć, ale jest tego, jest tego sporo do, do zapylania. Co można jeszcze o niej powiedzieć? Owoce duże, jak widzicie, nawet na takim małym drzewku dochodzą według opisów do mniej więcej sześciuset gram, gramów nawet. Oczywiście zależy, jak ta uprawa będzie prowadzona. Żyzne w miarę podłoże, przepuszczalne jak przy wszystkich praktycznie roślinach, ale nawet na jakimś piaseczku też urośnie, tylko trochę mniej. Jak nie będzie zapylaczy, też będą te owoce mniej się wykształcały, będą mniejsze. Jeśli chodzi o choroby, nie była totalnie niczym opryskiwana. Widać różnego rodzaju przypadłości, zwłaszcza na liściach, ale u mnie tak jest, że ja po prostu na drzewka nie mam za wiele czasu na jakieś cudowanie z opryskami, więc tutaj też się za bardzo nie siliłem. Po prostu wydobyłem taki dołek, zrobiłem, powrzucałem tam trochę żyźniejszego materiału, takiego no kompostu jakby. Przykryłem, to, to wszystko powrzucałem, przykryłem tekturą, może tu jeszcze nawet ona jest. Czy kamera to zbiera? O, tektura już się rozłożyła. Nie ma tu tekturki. Więc już, już się rozłożyła tektura i, i zrębki. I to na razie wszystko, to właściwie te, te tektura i zrębki to by wypadało co roku tak powtarzać. Jak wiele starych odmian jabłoni, cechuje ją przemienność owocowania, skłonność do tej prze, przy, przemienności. Czyli na przykład w tym roku się wysiliła ta mała jabłonka na, na te trzy jabłuszka i w przyszłym roku pewnie nie będzie miała wcale. Tak to jest z tymi starymi odmianami, że zwykle co dwa lata mamy wysyp dużej ilości owoców, a co te lata pomiędzy nie ma wcale albo jest ich bardzo, bardzo mało, co oczywiście też można zniwelować. Robiłem o tym film. Głównie trzeba jakby nawozić, dobrze przycinać i usuwać zawiązki owoców. Jeżeli na przykład mamy dziesięć zawiązków owoców na takim drzewku i blisko siebie, zwłaszcza tak jak tutaj dwa są, jak widzicie, jedno jabłko zdominowało to drugie, to mm, usuwamy jeden na przykład. Z tych dziesięciu zostawiamy tylko pięć. Zawiązków, nie kwiatów oczywiście, bo kwiaty nie wiadomo, czy są zapylone, ale jak zawiązki już są, usuniemy połowę. Jest szansa, że w przyszłym roku, jak drzewko będzie dobrze przycięte, te zawiązki zostały usunięte i będzie dobrze nawiezione, to ono powinno zaowocować co roku. Tylko to trzeba wtedy dbać o to, bo ono będzie chciało może wracać do tego owocowania przemiennego. Drzewko to zaowocowało tak szybko, głównie ze względu na podkładkę. Jest ono tutaj, jak widzicie, szczepione na innej podkładce niż antonówka. Może to się niektórym wydać pewną profanacją, ponieważ antonówka półtorafuntowa czy zwykła służy też jako podkładka właśnie pod inne drzewa, ale tutaj jest podkładka M dwadzieścia sześć, czyli taka półkarłowa. I proszę się też nie bać tych podkładek, dlatego że po pierwsze drzewko będzie rosło mniejsze, na na przykład antonówce rosną olbrzymie drzewa, które do sadów małych, przydomowych czasami się nie nadają, bo zajmują zbyt dużo miejsca. Jak drzewa urosną, muszą być w dużym rozstawie. U mnie to jest około, staram się, żeby było trzy metry, no cztery przynajmniej, ale zwykle to <laughs> później naćkam coś pomiędzy, jest trzy albo nawet i mniej. No ale przy dużych podkładkach jak antonówka, jak te A dwa nawet, to jednak trzeba mieć bardzo dużo, dużo miejsca na to wszystko, na, na tę koronę, na, u góry na korzenie, na system korzeniowy, więc to jest problematyczne i problematyczne jest też to, że wchodzi w owocowanie późno. No, kró-, krótko żyjemy, więc <laughs> wypadałoby te sady może robić tak, że troszeczkę dajemy na większych podkładkach, na takich bardziej odpornych jak antonówka i liczymy się z tym, że może nam zaowocować nawet za pięć, dziesięć, a może i piętnaście lat niektóre drzewa. Zależy, jaki tam mają rozrzut ogólnie. Zależy jaki, jaka odmiana po prostu. Ale troszeczkę na takich półkarłowych podkładkach też można posadzić i przycinać. Na antonówce, jakby to była antonówka na antonówce, albo sama w sobie antonówka, po prostu rosłaby wysoka bardzo, mocna i ciężko by było nawet ją dobrze, dobrze przyciąć. Dzięki tej podkładce owocuje szybciej też, rośnie mniejsze to drzewko. No i cóż, no ja przestałem się tego obawiać, bo zwłaszcza jak się ma sad młody, chce się szybko mieć jakieś owoce, to, to można z takich podkładek półkarłowych czy karłowych nawet skorzystać. Oczywiście nie zapominając, że jest też możliwość na takich właśnie bardziej, że tak powiem, tradycyjnych i mm, szlachetniejszych, powiedzmy, <laughs> podkładkach zaszczepiać, chociaż mówi się, że antonówka to zwykła podkładka, a szlachetne odmiany są na niej szczepione. Ja Was oczywiście namawiam do sadzenia antonówki zwykłej, antonówki półtorafuntowej i wszelkich innych odmian jabłoni, takich starszych, starszych odmian. Natomiast dzisiaj jestem akurat przy tym, bo to mi zaowocowało i po prostu możemy coś tutaj zobaczyć, jak to wygląda. Stanowiska lubi słoneczne z żyzną ziemią, lekko kwaśną. Na każdym urośnie, tak jak u mnie na tym pias-, piasku, ale no wszystko, jeżeli będzie na przykład zbyt gęsto, a nie będzie wokół niej jabłoni, tylko inne drzewa, jakieś wiśnie, czereśnie posadzimy dookoła, ona taka w środku samotna, nie będzie miała zapylaczy, będzie miała słabą glebę, będzie jeszcze jakoś zacieniona, może brak wody w takim piasku jak u mnie. No to wiadomo, to z każdą rośliną jest tak samo, że będzie sobie radzić gorzej. Będziemy oczywiście obserwować w przyszłych latach, jak to wszystko się tutaj zachowuje. Możecie się dziwić też, że nie ma palika. Ja tak sadzę te rośliny, zwłaszcza jak są takie niskie, że po prostu sadzę bez palika, niech ona się od samego początku przyzwyczaja do, do tego ruchu. Nigdy nie ubijam podłoża tak mocno, więc ona się rusza razem z korzeniem troszeczkę. Deszcz ją układa. No i cóż, przycinam czasami stożek wzrostu, tutaj znaczy główny pęd, tu też chyba przycinałem albo był już przycięty, to zależy jak się kupuje z jakiejś szkółki, to czasem przycinają. Ja nie wiem, czy ja tu ciąłem sam, chyba, chyba sam przyciąłem. No żeby też od razu się, że tak powiem, rozkrzewiała, a nie żeby była jakaś tam bardzo wysoka. No i cóż, będziemy to wszystko obserwować, porównywać z innymi jabłoniami. Jeżeli tylko znajdę gdzieś jeszcze miejsce, to pewnie będę dosadzał, bo jest to jakiś mój nauk, że mam ponad czterdzieści tam krzewów, ponad no około trzydziestu odmian borówek różnych i jabłonie też mnie cieszą, że mam tu teraz właśnie takie jabłuszka, a tam inne. I będę miał jeszcze dużo więcej. Zbierzemy sobie, zobaczymy, ile waży to największe jabłuszko. Myślę, że nie waży sześćset gramów, ale, ale zobaczymy i spróbujemy z dziewczynami tam. Niech ono już się tutaj nie sili na to, niech jeszcze przed, przed jesienią, przed zimą się tutaj po prostu, no, że tak powiem, troszkę skupi na sobie, a nie na, na własnych owocach. Troszkę widać nieregularny kształt tego, tego jabłuszka. Nie jest to takie, że jest bardzo okrągłe czy jakieś wydłużone i to jest, słuchajcie, M- może mnie uznacie za jakiegoś przygłupa, że ja takie rzeczy mówię w ogóle, e, jakiegoś tego z nutką artystyczną, ale dla mnie e, użycie takiego słowa tutaj jest akurat adekwatne, że te jabłuszka są po prostu piękne. E, mają pewne niedoskonałości, których na rynku czy w sklepie raczej nie zobaczymy, wynikające z różnych czy to niedoborów, czy czasami chorób, ale wolę te choroby, szczerze mówiąc, niektóre niż, niż jakąś wielką ilość oprysków. Ja nie mówię, że nigdy nie będę żadnych oprysków używał, ale, ale to przynajmniej jak już będę używał, to w jakiejś ograniczonej ilości, kontrolowanej. I to, że to jabłko jest takie właśnie o, e, nieregularne, takie, takie no ładne, może gorzej się je obiera, ale to jest całe właśnie piękno w tym, że mam takie jabłonie, takie jabłuszka tutaj powiedzmy duże, zobaczcie, ja mam może nie jakąś wielką rękę, ale jednak spore to jabłko. Jest takie jasne, takie, takie oliw, taka, taka właśnie jak papierówka trochę dojrzała, ale jest duże, takie grube, takie nieregularne. Inne jabłuszka mam mniejsze, czerwone, okrągłe, jeszcze inne jakieś tam z nutką zielonego. To jest właśnie całe piękno tych, tych nie tylko starych odmian, ale w ogóle różnych odmian. I, i będę chciał oczywiście w miarę wzrostu tych wszystkich drzewek wam kolejne opisywać, to pewnie zajmie wiele lat, ale no kiedyś trzeba zacząć. Zachęcam was do tego, żebyście już dzisiaj sadzili rośliny, żeby się móc nimi cieszyć w przyszłych latach. I przepiękne te jabłuszka, naprawdę y, twarde, fajne. One tak niedobrze się za bardzo przechowują, w sensie nie za długo można je przechowywać. W odpowiednich warunkach to nawet im no, kilkanaście tygodni można nawet przechować, ale, a, a, ale na pewno dłużej się, na pewno dłużej się przechowują niż y, oliwka żółta, czyli papierówka, bo to widać, że tutaj jak się tak dotknie, to nic się nie dzieje, a przy oliwce to zaraz się taki sinior robi, więc można będzie je dłużej przechowywać, ale nie wiem, czy jest sens, czy nie lepiej takie świeże od razu zjadać, czy przerabiać właśnie, czy ciasto zrobić, czy po prostu przerabiać na różne musy, dżemy, soki. Idziemy zważyć i spróbujemy z dziewczynami razem, żebym ja już się sam nie ględzolił, bo się tak podjarałem, że gadam i gadam i film długi znowu. <laughs> Tu mamy sto pięćdziesiąt dwa powiedzmy gramy, tu mamy sto osiemdziesiąt siedem, a to największe ma dwieście sześćdziesiąt cztery, więc to nie jest jakieś bardzo, bardzo e, olbrzymiaste jabłuszko, ale cztery jabłka na kilogram takie, tak? Mogą urosnąć większe. Obierzemy sobie to mm, najbardziej takie dojrzałe, znaczy się ja nie będę obierał, tylko po prostu przekroję. Nie wiem, czy ono jest na pewno super dojrzałe teraz, bo u mnie jest ten sezon opóźniony i oliwkę żółtą, jak zbierałem, głupotę może, że zebrałem wszystkie, trzeba było mi tylko to jedno zebrać. No tutaj już nasiona niby są dojrzałe, ale jak zbierałem oliwkę żółtą, czyli papierówkę, to miałem w terminie, tam, tam już, już w lipcu się zbiera, to w terminie była ona kwaśna jak pierun i po prostu nasiona były jeszcze w ogóle białe. Tutaj one są w miarę już ładne, ale nadal jabłko jest bardzo twarde. Podejrzewam, że to jeszcze troszkę za wcześnie, żeby je zbierać, pomimo że termin już niby, niby nawet minął praktycznie, bo podają, że końcówka lipca to, to już jest właśnie, przepraszam, końcówka sierpnia to jest termin do zbioru, a już mamy wrzesień, więc powinno być niby dobre, ale jest twarde, bardzo takie mięsiste się wydaje. Zaraz spróbujemy. Dziewczynom też dam do, do spróbowania. Powiemy, jaki ma smak, chociaż myślę, że będzie kwaśne, a mogłoby być troszkę słodsze. No nie każde jabłko jest takie super deserowe, ale za to nadaje się bardzo do, do przetworów właśnie różnych, czy też ciast. Wtedy bardziej ceni się inne odmiany. Mamy, moi drodzy, już ekipę y, testującą. Takie jabłuszko to jest z tego maluśkiego, co w tym roku żeśmy posadzili. E, próbujcie sobie, chociaż mi się wydaje, że powiecie, że bardzo kwaśne. Ja też zresztą mm, spróbuję, bo to taka odmiana, co nie wiem, czy dojrzała na pewno. Dobry kwasior, co?
Dobry. Dobry.
Tak jak... Aha, przed kamerą dobre. Jeszcze powinno poleżeć, co?
Nie.
Jeszcze powinno powisieć na drzewie. Ja się znowu zasugerowałem terminem mm, zbioru i tego, że, mm, że już się tak przebarwiło to jabłko na taki żółty kolor z zielonego, ale jeszcze powinno powisieć. W tym roku mamy wszystko opóźnione. Papierówkę zbierałem miesiąc później niż, niż zalecano w terminach zbioru, a to mm, zbieramy tak tydzień później, dwa może nawet, i w sumie jeszcze powinno powisieć. Fajne, bo jest takie Mięsiste, wodniste, zarazem, kruche, jak to antonówka. I do przetworu będzie się super nadawać. Może jakiś dżemik zrobimy z tego, malutki słoik. Albo sobie tam upróżycie to.
Tak!
No nie wiem.
Soczek?
Jak wam to?
Soczek.
Ten smak. Zakwaśne?
Nie za kwaśne. Nie za kwaśne.
Nie?
Nie.
Słodkie jest? Chyba bywały słodsze jabłka u nas w sadzie.
Tak, ale nie za kwaśne.
Jak dla mnie trochę zakwaśne. Mogłyby... Ja lubię kwaskowe jabłka, ale mm, troszkę jeszcze się pospieszyłem znowu. No co zrobić? Naprawdę fajne w takiej konsystencji jakby. Myślę, że nawet do takiego jedzenia się nada. A jak nie, to będziemy robić po prostu przetwory ciasta. Szarlotkę to byście obcyndoliły z takim jabłuszkiem, co?
Tak. Mhm.
<laughs> Dobra.
Zwłaszcza róża.
Zachęcamy do sadzenia jabłoni starszych odmian. Będziemy oczywiście relacjonować dalej w kolejnych latach, jak będą kolejne jabłuszka. Na kolejnych odmianach będziemy się starali też tak właśnie przekroić, pokazać wam, jak to, jak to wygląda. Dosyć szybko się, ale to wiele jabłek przebarwia się na taki brązowy kolor, tak, przy udziale tlenu w środku. No ale myślę, że wykorzysta się, wszystko się przeje, co? Można, my, o, to będzie bardzo dobre jabłko do naleśników. Ja robię naleśniki, do których ciasta dodaję zawsze jedno jabłko albo dwa, jak są małe. Na tak półtora litra mniej więcej tamtej całej zaprawy. Więc to jest dobre, bo właśnie nie jest takie słodkie, tylko ja dodaję właśnie jabłuszka zwykle kwaskowe i nawet solę jeszcze to ciasto na, na naleśniki, po to, żeby miało swój wyrazisty smak jako ciasto samo w sobie, a potem jeszcze coś słodkiego, jakiś dżemik własnej roboty z borówek, czy, czy z porzeczek, czy z czegokolwiek, truskawek, jak zrobimy, to też bardzo fajnie smakuje.
Tak.
Więc no nic, zachęcamy. Robimy małą kolekcję, dużego ogrodu nie mam, ale trochę tych drzewek już u nas jest. Może będzie więcej, będziemy dalej relacjonować. Jak macie taką odmianę, jak antonówka półtorafuntowa, dajcie znać, jak to u was się uprawia, jakieś sposoby na owocowanie, na przykład coroczne, a nie co dwa lata, do czego przerab- jak czy przerabiacie, czy jecie. No i oczywiście polećcie jakieś sami stare odmiany jabłoni, może gdzieś nam się uda jeszcze wcisnąć parę drzewek, bo co roku na wiosnę tata nie może usiedzieć i musi coś posadzić z dziewczynami.
Róża jakoś posmutniała od smaku tego, co? Troszkę kwaskowe, co? No ale to mówię, no każda odmiana trochę inaczej, pospieszyłem się, ale wszystko da się um, ogarnąć. To jabłuszko może chwilę jeszcze poleżeć, nawet na parapecie sobie troszeczkę dojrzy, a jak dojrzeje, dojrzy, <laughs> dojrzy świata trochę przez okno. Dojrzeje sobie, a jak nie, no to właśnie do różnych przetworów, tam już można sobie nawet cukru nasypać i będzie słodkie. Czy miodu. Do zobaczyska w kolejnych odcinkach z tego, z tej serii i papa.
Pa, pa.
Pa, pa!